Wpadliśmy w turbulencję! Pakować tyłki na siedzenia! Odbiór!
Nie musisz mówić odbiór!
Lubię tak mówić! Odbiór!
Zaraz umrzemy!
Super.
Mogę już lecieć normalnie?
Nie. Witajcie w Yukonie!
Zaraz! A gdzie są nasze kurtki?
Spoko! Zamówiłem kurtki dla wszystkich. Przyjadą za parę tygodni, ale jak tylko dotrą, od razu je dostaniecie.
Możemy przytulić się do siebie.
Troszkę mi chłodno w tych rękawiczkach.
Może kakao?
Właściwie czemu nie? A, teraz lepiej.
Wypijesz to wszystko?
Przekroczenie tej lodowatej rzeki w samym środku kanadyjskiej tundry było proste, dopóki rzeka była mocno zamarznięta. Ale dzięki globalnemu ociepleniu i Owenowi Ziemia nagle zrobiła się dużo bardziej interesująca, czyli bardziej zabójcza! Dzisiejsze wyzwanie nazywa się Totalnie Porażkowy Śniegowyścig. Będziecie musieli przedostać się przez tę zdradliwą rzekę, skacząc z jednej kry na drugą. Chciał ciągnąć sanie aż do mety. Po drodze zgarniając członków drużyny w miejscach oznaczonych słupkami. Im szybsi będziecie na rzece, tym lepsze dostaniecie sanie. Nie martwcie się, jeśli wpadniecie do wody. Prawo zmusza nas, żeby was wyratować. Więc pod lodem czeka dwóch płetwonurków gotowych do akcji.
Jesteście, ziomy, gotowi na skakanie po krach? Bo ten tu koleś właśnie wrzuca piąty bieg! Wow!
Kto nie wyląduje blisko sań, niech od razu leci do mety.
Co będzie nagrodą za to wyzwanie?
A czy ktoś wspominał o jakiejś nagrodzie?
Jest nas za mało, żebyś kogoś wywalał w każdym odcinku.
Tak, ale okazuje się, że bardziej się staracie przy wyzwaniach eliminacyjnych. Na mój znak? Gotowi? Start!
Chodź, Owen.
No, trzymaj się, stary! To, ja już sobie pójdę, dobra? Luzik, spoko!
Ha, ha, ha! To bułka z masłem!
O! Kurczę, jak na razie... O!
Uważaj, Gwen!
Niedobra!
Hej, czemu jest mi cieplej? A, no, nasikałeś! Przestań! Fu, to za mną płynie! Cały zamarzam.
Dawaj, Cody!
Dla mnie to nic trudnego.
Nieźle! Masz szczęście!
O nie!
A jednak...
Stań, Courtney! Stop!
A! Przestań!
Chciałabym, ale dzięki temu jesteś szybsza!
O!
Przepraszam!
Ta paskuda okładała mnie biczem! Któregoś dnia w końcu dostanie za swoje!
Ech, daj mi znać, jak kogoś zobaczysz.
Dobra, Tyler, ciągnij, stary.
Ciągnę, kolo!
Nie, bawisz się w mima.
O, moje halówki nie nadają się na lód. Gdybyśmy musieli przeciągnąć sanie przez boisko do siatkówki, nie byłoby sprawy.
Owen, na Małysza! Super!
Zwycięzcy, mam już tylko 3 torebki z pistaszkami dla tych, co zostają. Cody, więc są jeszcze Courtney i Gwen. Na dzisiaj wystarczy. Skoro obaj tu jesteśmy, to kto pilotuje samolot?
Zadbałem o to!
Powtarzam, w tej strefie obowiązuje zakaz lotu. Odbiór. Halo?
Ostatnia torebka wędruje do... Gwen i Courtney wyleciał z gry. Co będzie się działo za tydzień? W totalnej, totalnej porażce!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika, reżyseria Miriam Aleksandrowicz, dialogi polskie Jan Chojnacki, teksty piosenek i kierownictwo muzyczne Marek Kreisler, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcja Agnieszka Kudelska, wystąpili Łukasz Talik, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Joanna Pach, Piotr Kozłowski, Karolina Dryzner, Andrzej Deskur, Joanna Górniak, Michał Maciejewski, Marcin Przybylski, Anna Sroka, Dorota Furtak, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Michał Głowacki, Beata Deskur, Agnieszka Kudelska, Leszek Zduń, Waldemar Barwiński, Paweł Ciołkosz, Robert Kudelski, Modest Ruciński, Katarzyna Łaska, Katarzyna Pysiak, Miłogost Reczek, Marta Zygadło i